Ta da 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 da! Dzień dobry! Nowy rok! Nowe odcinki z życia aktorki. Zwarta i gotowa melduję się w gotowości, aby pokazywać Wam nadal moje aktorskie żyćko. To, co dzieje się na scenie, w garderobie, za kulisami, podczas naszych artystycznych tras, to, co dzieje się u mnie, u moich przyjaciół ze sceny i garderoby. Tak. Słuchajcie, a dziś zabieram Was na spektakl komediowy Zawód Małżeństwo. Oczywiście, że już znacie ten spektakl, wielu z Was już na nim było, ale nie zawsze wiecie, co dzieje się u nas w garderobie i na scenie, a tu się zawsze dużo dzieje, więc dzień dobry w nowym roku, witam Was serdecznie, no i zapraszam na kolejny odcinek z życia aktorki. Dawno nie graliśmy. Co to oznacza? Że podczas drogi nie ma spania. Gdzie jedziesz?
Przed siebie. Jak najdalej stąd, jak najdalej chcemy.
A gdzie to jest?
Ale co?
Tam, gdzie jedziesz.
Daleko.
A po co tam jedziesz?
Tak się przejechać.
No, to cześć.
No to...
A pytanie jeszcze mam do ciebie. A ty, bo dawno nie graliśmy, a ty umiesz teksty wszystkie swoje na dzisiaj?
Umiem.
Na serio? A powtarzałeś coś?
Nie.
<laughs> A to znaczy, że nie umiesz tak jak ja.
Umiem.
A skąd niby umiesz, jak nie powtarzałeś?
Bo mam pamięć absolutną.
Taką aktorską?
Si.
Ja takiej chyba nie mam.
To się ma albo się nie ma.
To ja może wrócę jednak do powtarzania tekstu.
Powodzenia.
No to cześć.
No, cześć.
Słuchajcie, jestem właśnie w garderobie. Słyszycie? I ten dźwięk, ta muza i ta piosenka zawsze oznaczają jedno, że nasz realizator dostał się do stołu mikserskiego i że już tam rządzi za stołem i to jest czas, że trzeba iść na próbę akustyczną. <laughs> I to jest zabawne, bo zawsze na to reagujemy. Jak słyszymy tę muzę, to się zbieramy z garderoby i idziemy na scenę, bo to oznacza, że zaczyna się próba akustyczna. <laughs>
Nie chcę nic mówić, ale nie ma sukienki w groszki.
Co ty gadasz? Jak to nie ma?
Powinna być w tej bocznej, nie?
Nie.
Tu.
Czy to oznacza, że nie mamy bardzo ważnego rekwizytu?
Tutaj? To powinna być?
Jest! Światła teraz robimy, żeby tu kolega był dobrze oświetlony.
No dobra, do przodu. No i teraz jest ok. No już to w miarę
Do przodu, no to mogę tu dotąd, no tu.
Tak, to jeszcze się tam pojawiasz.
Aż dotąd.
No.
Musimy sprawdzić światła,
Dobra, no to jakby co, będziemy reagować najwyżej, mówię, do
żeby publiczność wszystko widziała, przede wszystkim mimikę twarzy.
I on tam ma taką interakcję.
Także światełeczka, światełeczka, różne kolory, żeby było
No będę liczył na 50.
Dobra.
ładnie, pięknie.
Czy my możemy już pomału mikroporty?
Możemy mikroporty.
To tam leżą przy monitorze.
Idziemy się teraz nagłaśniać. Wkładam mikroport i Wam troszeczkę pośpiewam. 2, 3, raz, 2, 3, 1, 1, 1. Raz, 1, 2. Hej, hej, hej. Hej, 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 hej. Nie, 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 nie. No to jest jakaś kpina. Żaden cień. Ale żeby ten cień padał mi ze skarpety wiszącej na lampie? Nie. Raz, jeden, dwa, raz. Tak! Małżeństwo z tobą to jest jeden wielki cholerny zawód! Bo się angażujesz na ćwierć etatu. Raz, jeden, dwa, raz, dwa, trzy.
Monitory?
Wiesz co, tutaj mam na razie spoko.
Tył?
Tył nie wiem, czekaj, sprawdzę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Z tyłu mogłabym mieć więcej. Tutaj troszeczkę. Raz, dwa, trzy. No, bo ja tu będę śpiewać w sumie. Hej, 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 raz, dwa, trzy. Zaraz będziemy śpiewać. Dlatego nie mów mi, dlatego nie mów mi, dlatego nie mów mi o miłości. Dlatego nie mów mi, dlatego nie mów mi, dlatego nie mów mi o miłości. Wiesz co, daj jeszcze trochę więcej tej muzy, dobra?
Ona ogląda się za tymi,
No wiesz, lepiej ubranymi.
bo to prawdopodobnie geje.
Tak, taką masz nadzieję.
Wydasz ostatnie zaskórniaki,
Bo chcesz nadrobić braki.
A ona wzrusza ramionami,
Więc przykro ci czasami.
Kobiety jak te kwiaty, kto żonaty, ten wie.
Powąchać tak,
dotykać nie, minęła pora, gotowa, teraz tylko boli głowa. Kobiety jak te kwiaty, nie podniecaj się, powąchać tak, dotykać nie, gdy przyjdzie wiosna, przyjmij ten cios na klatę.
<laughs> Po przerwie bawimy się w taką zabawę, kto się więcej razy pomyli.
Do stopnia niesłychanego, aż gdy wreszcie zmysłów pociskiem na orbitę mknąłem rozkoszy, pośpieszyły usta jej bliskie.
A ty o mnie śpiewasz?
Ostrzeżenie takie wygłosić. Nie?
Przeklnę Cię.
Bez ciebie jestem tak smutny, jak kondukt w deszczu pod wiatr.
Wiadomo przecież.
Bez ciebie jestem wyzuty z ochoty całej na świat.
No przecież.
Bez ciebie jestem nieładny, bez żadnej szansy u pani.
No raczej.
Bez ciebie jestem bezradny, jak piesek, co wypadł z sani.
Siedźmy se, bo jesteśmy po próbie. Zrobiliśmy światła, mamy jeszcze dużo czasu i kawkę pijemy. Skąd wiedziałeś, że na ciebie pokażę? Kawka, ciasteczko i kanapeiro i sałateiro. Tak się tu bawimy i czekamy, bo gramy i mamy jeszcze dużo czasu jeszcze mamy, co nie?
Tak, tak.
Co ty tak nic tam nie mówisz dzisiaj?
Na pewno. Ty tyle mówisz, że ja już nic dodać, nic ująć.
No ale ja właśnie chciałabym, żebyś teraz dodał.
No. Fajnie jest, śnieg za oknem pada i to mnie denerwuje.
To prawda.
A co wy tutaj robicie?
Odpoczywamy, a co?
Ale to przed czym odpoczywacie?
Przed spektaklem. Bo jak się przyjeżdża za wcześnie na spektakl, to jest jeszcze czas, żeby się skoncentrować, pooddychać troszeczkę sceną, miejscem, w którym się gra, żeby się skupić. A chciałam Wam powiedzieć, że my naprawdę dawno nie graliśmy i teraz teksty są totalnie na świeżo, więc przyda się koncentracja i skupienie. Ja już jestem w makijażu, mam już fryzurę, więc kostium i mogę grać, tylko koncentracja potrzebna, <laughs> tylko ten mi tu chrapie. 5 minut do rozpoczęcia spektaklu, którego się dawno nie grało, bo były święta, bo był nowy rok, bo był noworoczny wyjazd. No to 5 minut do rozpoczęcia spektaklu to jest po prostu zawał. Nie, no będzie dobrze. Ale muszę Wam powiedzieć, że zawsze jest taka adrenalina. No bo nie mieliśmy dzisiaj dużo czasu, żeby zrobić jakąś taką konkretną próbę. Po prostu prześpiewaliśmy materiał, przegadaliśmy teksty, no i ruszamy na podbój. Trzymajcie za nas kciuki, a ja dam Wam znać, jak było po spektaklu.
Ale jaja, słuchajcie, nie możemy zacząć <laughs> spektaklu, bo ktoś z publiczności zatrzasnął się w toalecie, nie potrafi wyjść. A szkoda, żeby nie zobaczył naszego spektaklu. No więc czekamy, aż ta osoba zostanie uratowana z toalety, bezpiecznie usiądzie wśród publiczności. Wtedy będziemy mogli zacząć.
Słuchaj, że <laughs> może by jakiś komunikat dać, że czekamy na panią, co się w kiblu zatrzasnęła.
No trzeba by, żeby publiczność wiedziała.
Bo wiesz, bo ludzie się będą denerwować za chwilę.
No właśnie.
Jest już 6 po.
No właśnie, 6 minut temu, słuchajcie, mieliśmy zacząć. No to trzeba by z panią Agi.
Ty, jak mnie Ptysiu włączy na mikroport i ja powiem: uwaga, ogłoszenie. Spektakl opóźniony o 15 minut. Albo nie, to tak jak ja na dworcu mam czasem. Spektakl Zawód Małżeństwo opóźniony o 15 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Za opóźnienia przepraszamy.
<laughs> Tak, zróbmy to. Idziemy działać. Zagramy. Zagraliśmy.
Przyznaj się.
No i muszę powiedzieć, że szło jak z płatka.
Przyznaj się.
Była bardzo dobra energia. Było super, publiczność się śmiała, było fantastycznie. Do momentu finału, kiedy zapomniałam tekstu piosenki. <laughs> Naprawdę, słuchajcie, zmora, zmora aktora. Kiedy ma dziurę i ta dziura przyszła tak nieoczekiwanie, że musiałam wymyślić swój własny tekst. Najgorzej. No ale co zrobić? No co zrobić? Koledze mojemu partnerowi scenicznemu pot wystąpił na czoło, <laughs> bo się biedny zestresował. Ale czasem tak jest. A teraz Wam pokażę najgorszy moment po spektaklu, kiedy trzeba odkleić plaster z twarzy od mikroportu. I strasznie to boli, ponieważ te plastry bardzo mocno się przyklejają. Depilacja. Bardzo mocno się te plastry przyklejają, no ale żeby mikroport w trakcie spektaklu się nie odkleił, nie obsunął, nie latał, no to trzeba niestety go przykleić takim koszmarnym plastrem. Smutno mi. No smutno mi, bo się pomyliłam i teraz cały czas o tym myślę, że się pomyliłam i mój kolega sceniczny mi nie pomógł w tej trudnej chwili.
Tak, oczywiście to jest moja wina, nie? Bo ona się pomyliła, ale to jest moja wina, bo ja jej nie pomogłem.
<laughs> No i widzicie, jaki jest okrutny? Widzicie, jaki okrutnik?
A wiecie, dlaczego jej nie pomogłem? Bo ona się tak pomyliła, że ja już po prostu zgłupiałem. Ja stwierdziłem, Jezu! I po prostu nie byłem w stanie pomóc nawet. Takich rzeczy się nie da robić, no.
Po prostu podrzucić mi to jedno słowo, którego zapomniałam.
Dobra, wezmę to na klatę. Moja wina, moja wina, to ja się pomyliłem, nie ona.
Dalej jest mi smutno. No dobrze, kończę ten odcinek ze smutkiem w sercu i tragedią w głowie, ale takie rzeczy niestety też się zdarzają. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.